Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym i ostatnim bonusie do Gothic 3 Zmierzch Bogów. Tak, usiadłem po nagraniu tego ostatniego odcinka, mówię, sprawdzę sobie jakieś zadania poboczne, których jeszcze nie wykonaliśmy. I są chyba trzy, z tego co tak, trzy albo cztery, coś takiego. I planuję w sumie teraz nagrać, aczkolwiek jeszcze mamy tutaj Hansa, więc mamy 42 punkty nauki. Więc chętnie bym się nauczył leczenia
Naucz mnie walki.
i walki w stylu paladyna. Po co? Ja nigdy się tego nigdzie nie nauczyłem, więc można powiedzieć, że spoko, zawsze mamy jakiś taki dodatkową rzecz. I tak, mamy tutaj tę żonę Hubertusa. Ją sobie zostawimy na koniec może, ale w Ardei sobie wyobraźcie, że jak byliśmy, to faktycznie miałem rację, że jest zadanko związane z tymi żartownisiami tam. Tylko ja myślałem, że to jest gdzieś tam osobno zrobione dla jakiegoś innego wątku, a okazuje się, że to nieprawda, że tych żartownisiów można sobie załatwić, tylko trzeba nie być takim leniwym gamoniem, jakim jestem, tylko trzeba wejść na szczyt tej latarni, czego nie zrobiłem, nie wiem właściwie czemu, ale no nie zrobiłem tego, więc trzeba naprawić swój błąd. <clears throat> Idziemy sobie tutaj na górę. I tu na górze jest jakiś ziomek podobno. Jest, Gustaw.
Wyglądasz na strapionego.
Siemano.
Bo mam powody do zmartwień. Jestem sługą Ardei, ale ona nie okazuje mi za grosz szacunku.
W czym tkwi problem?
Słucham.
Stacjonuję w tej oto wieży. Muszę jej pilnować i wypatrywać nadpływających statków. To odpowiedzialna posada. Ale za każdym razem, kiedy pójdę na szczyt wieży, to grupka jakichś przeklętych żartownisiów okrada mnie z zapasów. Na Innosa, jak ich dopadnę, to ponadziewam im łby na orkowe ostrze. Wojowniku, pomóż mi. Jeśli złapiesz tych żartownisiów, podaruję ci specjalne zaklęcie.
Ja tutaj jestem gościu królem Myrtany, więc tutaj z szacunkiem, nie?
Jak działa to zaklęcie?
Osoba, na którą zostanie ono rzucone, odpowie wyłącznie prawdę na każde zadane pytanie.
Okej.
Przydatne zaklęcie.
<laughs> Okay. Co to jest w ogóle za odpowiedź?
Rozumiem.
Dobra.
Przyjmuję twoje zadanie.
Przyjmijmy zadanie. Rozpraw się z żartownisiami, no i my wiemy, gdzie oni są. Więc można się tym zająć. A swoją drogą, jak ta regeneracja działa? Nawet gdy nie odpoczywa. Okej, dobra. Czyli spoko, czyli jest to jakiś tam sposób na leczenie się w trakcie walki. Dla kontentu pochodzimy sobie już w tym ubranku, co mamy.
Ubranku, w tej zbroi właściwie. Przestańcie natychmiast, co jest.
Przestańcie natychmiast!
Dlaczego? Dobrze się bawimy.
Mój miecz też się z wami zabawi, jeśli w tej chwili nie przestaniecie rozrabiać.
Och, idź i pozabijaj jakichś orków, a nas zostaw w spokoju.
Jestem królem, kurwa, z szacunkiem, gnoju.
Zaraz wam powyrywam języki i nakarmię nimi mewy.
<laughs> Co jest?
Ja ci pokażę!
Dobra. Dobra, my dostaniemy tu trochę po głowie raczej, no bo ten armor nie jest taki mocny, jakbyśmy chcieli. No dobra.
Nic więcej.
Rozprawiliśmy się z nimi.
Nie ma tu nic ciekawego.
O, tu jeszcze Ekart coś miał przy sobie. No i tu jeszcze jakiś metalowy kuferek z jakimś gównem.
Następnym razem cię zabiję.
Wierzę w to.
Nie masz nic do roboty?
Coś powiecie? Nic nie powiecie. Dobra, no to dostali po głowie i możemy sobie wracać. Te zakupy z tą żoną Hubertusa to będzie na pewno zajebiście zabawna rzecz. Ale wiecie, już mamy ostatni odcinek nagrany teoretycznie, a teraz będzie po prostu taki bonusik, który sobie dogrywamy do całości. Siemano.
Zadanie wykonane. Już nie musisz się przejmować tymi żartownisiami.
Dziękuję ci, wojowniku. Oto obiecane zaklęcie. Udało ci się zaprowadzić porządek w tym miejscu.
Dobra, i teraz nam się powinno jakieś drugie zadanie odblokować z tego, co czytałem. Od tej typiary. O, właśnie.
Wyglądasz na zmartwioną. W czym problem?
Mój cholerny mężunio ma romans, ale nie chce się do tego przyznać.
Okej, do tego się przyda to zaklęcie, rozumiem.
Wiesz, z kim cię zdradza?
Oczywiście, żona wie takie rzeczy. To kobieta z Silden.
<laughs> Stara, dobra babka z Silden, no.
Poznał ją w jakiejś gospodzie w czasie jednej ze swoich podróży. Wojowniku, pomóż mi! Czy potrafiłbyś zmusić go do przyznania się do tego, że ma romans? To wszystko, czego mi trzeba. Dam ci artefakt w zamian za tę przysługę.
Jestem wojownikiem. Biorę udział w bitwach, zabijam i okaleczam wrogów. Dlaczego miałbym podjąć się tego zadania?
Czemu nie możesz się po prostu zgodzić?
Poproś kogoś innego.
Proszę cię, zlituj się nad biedną kobietą skrzywdzoną przez własnego męża. Wykonaj to zadanie przez wzgląd na mój honor.
Dobrze, zrobię, o co prosisz.
No dobra. <clears throat>
Och, dziękuję ci. Proszę cię jednak, abyś nie robił mu krzywdy. Masz go tylko nastraszyć, żeby się przyznał.
Dobrze.
Okej, jak wygląda to zaklęcie w ogóle? Zaklęcie prawdy. Cel mówi prawdę, tak po prostu. No dobra, a co to jest za mąż?
Zostaw mnie.
Ciekawości, jak on się nazywa? Rozwaldzie? Rozwoldzie? No dobra, on tam gdzieś jest w tej Ardei. Czyli jednak są jakieś tutaj możliwe dialogi z tą ekipą tutaj. To dobrze, że coś takiego robią, bo wiecie, jest ktoś z imieniem, a jakby nie było z nim żadnego tutaj, żadnej możliwości dialogu, nie? Dobra, gdzie ten typ tu teraz sterczał?
On chyba był tutaj, nie? Wyglądał jak taki myśliwy, czy coś w tym stylu. Gdzieś ty jest.
To znowu ty? Chyba jesteś bardzo bogatym wojownikiem.
Co?
Musisz nieźle zarabiać na wojnie. A, wróciłeś!
Co?
Mam dziś dla ciebie bardzo wyjątkowy artefakt.
Co? Znowu?
Chcesz go kupić?
Dobrze. Ruszam zatem.
Ej, te dialogi to jest naprawdę kwintesencja tej gry. Przysięgam. <laughs> Dobra, chodźmy znaleźć tego ziomka. Gdzie on tu w ogóle siedzi? Może też jest na szczycie wieży. Nie, to jest strażnik. Okej. A widzicie, gra zachęca do patrzenia w każdy kąt po prostu, żebyśmy mogli cokolwiek tutaj ogarnąć. To jest ten typ? No.
Słuchaj no, kanalio. Twoja żona cierpi. Muszę wiedzieć, z kim masz romans.
Nie mam żadnego romansu, słowo.
Nie kłam, kanalio. Co to za jedna? Gdzie mieszka? Mów!
Przysięgam, nie mam kochanki.
Kłamstwo tylko pogarsza twoją sytuację. Przyznaj się!
Nie kłamię, przysięgam. Nie rozumiem, dlaczego w ogóle doszło do tej sytuacji.
Twoja żona nie ma złudzeń co do twojego romansu. Zapytam cię raz jeszcze.
Może powinienem najpierw na niego rzucić to zaklęcie?
Podaj mi imię kobiety, z którą się potajemnie spotykasz.
Nie mam innej kobiety.
Nie pozostawiasz mi wyjścia. Muszę użyć na tobie tego oto czaru.
Przestań używać magii.
Przyznaję się, zdradzam żonę.
Kim jest twoja kochanka?
To żona karczmarza.
Pochodzi z tego miasta?
Karczmarz już nie żyje, jakby co.
Silden.
To wszystko.
To jest wolna żona, więc...
Zaczekaj tu.
Jakby co, to wiesz. <laughs> To leć tam. Nie przejmuj się, chociaż ona taka jest, że nie byłeś jej jedynym kochankiem, nie musisz się przejmować. To jest normalnie, oni zrobili z tej babki taką śmieszną postać, że ona jest normalnie, ona jest, więcej jej jest niż tego Corneliusa. To jest hit po prostu, że oni coś takiego wymyślili. Twórcy są genialni, naprawdę. Siemano.
Przyznał się. Ma romans z żoną karczmarza, z Silden.
Znam tę kobietę. Jest tak szpetna, że nawet troll skrzywiłby się na jej widok.
Ja pierdolę.
Oto twój artefakt. A teraz idź stąd jak najszybciej. Nie chcesz wiedzieć tego, co z nim zrobię, gdy tu wróci.
Dobrze.
Dobra, i co to jest za amulet? Żywiołów? Aha, takie gówno generalnie, ale no zadanko odhaczone. Pierwsze właściwie. I teraz tak. Tutaj też mamy zadanie. To wyobraźcie, bo tu nie byłem w ogóle. Też czytałem, są jacyś orkowie i oni potrzebują pomocy. Generalnie. Przeczytałem w zadaniu, z czym potrzebują pomocy, ale no muszę odkryć po prostu zamysł tego zadania, bo musi być wybitnie ciekawe. Wiele pancerza. A ono nie daje maks wytrzymałości?
Oczywiście, że daje. Dobra. Każdy punkcik się przydaje, wiadomo, szczególnie na tym etapie. <laughs> Już skończyliśmy gierkę. Gdzie tu są ci ten... O, Olis, siemano.
Co tu robisz?
Przybyliśmy tutaj, żeby znaleźć schronienie przed wojną.
Ale dlaczego?
Zawsze powtarzam, że trzeba być stanowczym.
Przecież wszyscy jesteście wojownikami.
Raczej byliśmy wojownikami. Ostatnia wojna uświadomiła nam, jak wielkim złem są konflikty zbrojne.
W końcu wszyscy się poddali.
Wyrzekliśmy się wszelkiej przemocy, ponieważ widzieliśmy w życiu zbyt wiele przelanej krwi.
Rozumiem.
Niestety, przemoc nie wyrzekła się nas.
Co masz na myśli?
Doszły nas słuchy, że paladyni planują uderzyć na to miejsce.
<laughs> No tak, ci, którzy nie biorą udziału w żadnej wojnie.
Podejrzewamy, że my także zostaniemy zaatakowani. Słuchaj, mógłbyś nam pomóc?
No pewnie.
Co mam zrobić?
Trzeba być stanowczym.
Chcielibyśmy, żebyś nas chronił, kiedy zaatakują paladyni.
W końcu to moi ludzie.
Damy ci trochę złota za bronienie nas przed każdym z ataków.
Wolałbym honorowo.
Jeśli uda ci się odeprzeć wszystkie ataki, to w ramach podziękowania nauczymy cię nowych umiejętności bojowych.
W końcu wszyscy się poddadzą.
No dobra.
Rozumiem. Przyjmuję to zadanie.
Zabiję cię.
No to co, no to zabijamy paladynów, z którymi walczyliśmy ramię w ramię niedawno jeszcze. Dobra, ten z głowy.
Nikt nie stanie mi na drodze.
To był pierwszy atak.
Jak tam to leczenie? Coś tam leci.
Będzie ich więcej. Oto twoje złoto.
Zabiję cię.
Dobra. Dobra.
Chwała zwycięzcy!
No takie to dość proste, nie? Nie robi nam to za bardzo różnicy.
To był drugi atak. Wiesz może, ile jeszcze ataków zaplanowano?
Z paladynami nigdy nic nie wiadomo.
Wszystkie.
Oto twoje złoto.
Rozerwę cię na Przestań tu myszkować.
Dobra, spoko.
Dobra robota.
Ale że rycerze są bardziej wytrwali od paladynów, to też śmieszne, nie? No dobra, no to takie zadanie z dupy trochę. No ale wiecie. Robimy gierkę na 100% dosłownie.
Chwała zwycięzcy!
Dobra, jeszcze coś?
To był trzeci atak.
Jesteśmy ci wdzięczni, wojowniku. Oto twoje złoto.
Porąbię cię na kawałki.
Dobra.
No i ile jeszcze będzie tych ataków niby, bo tak już byśmy mogli skończyć niby, nie? Czy mam zakupy w Faring do zrobienia? Z żoną Hubertusa. Łe kurwa, ty jeszcze bym się wyjebał gotów. Od ostatniego rycerza. Siemano. Jeszcze coś?
To już czwarty atak. Paladyni to nieustępliwi wojownicy.
Też tak uważamy. Bardzo dużo dla nas zrobiłeś, wojowniku. Myślę, że nie przetrwalibyśmy tych ataków bez twojej pomocy. Oto twoje złoto, zgodnie z obietnicą. Podzielimy się teraz z tobą naszymi umiejętnościami bojowymi. Mamy nadzieję, że zrobisz z nich dobry użytek.
No dobra, no nas pewnie czegoś tam może uczyć. No ale dobra, to lecimy w takim razie już na koniec. Czy 14 minut, 3 zadania właściwie, no ale to wiecie. Poboczniaki tutaj nie są jakieś turbo długie, jak widać, nie są też jakieś turbo trudne, więc no ale tak chciałem jeszcze dla was specjalnie taki bonusowy content przed nową serią wprowadzić, wiecie, znaczy wprowadzić, rzucić wam ostatni odcinek taki, wiecie, żeby było co robić. Jeśli mogli się jeszcze jeden odcinek więcej napawać wspaniałością tej serii. Dobra, no to bierzmy tę żonkę na zakupy. Pani.
Zabierz mnie teraz do Faring. Nie traćmy czasu.
No to.
Dobrze, ja...
Szybko, ale już!
Dobrze.
Ty wiesz, z kim rozmawiasz, kurwa, w ogóle? Z tym królem. Do chuja pana. Szacunkiem trochę, babo. Myrtana potrzebuje zmian. Takie baby jak ty nie będą mile widziane w Myrtanie. La la la. Ja bym mógł pisać dialogi do tej gry. Normalnie już brzmi to jak każdy dialog, który tutaj można usłyszeć mniej więcej. Co drugi przynajmniej. Więc jakby jak potrzebujecie twórcy ludzi do pisania dialogów, to wiecie. Dacie tam z dwie stówki i wam napiszę taką linię dialogową, że Zmierzch Bogów to będzie po prostu, wiecie, to będzie mały pikuś przy tym, co ja wymyślę. Zajmie mi to pewnie mniej więcej tyle samo czasu. Dobra, czekajcie, pójdziemy sobie tędy. Tędy czy tędy? Tędy pójdziemy, dobra, chodź. No, tędy też do Faring dojdziemy, to najważniejsze. Chodźmy z nią zrobić te zakupy, nie wiem, czy ja z nią będę musiał tu potem wrócić, czy jak to będzie, czy ona tam zostanie i elo. Jak będzie można, to ją tam zostawimy, nie? Pójdziemy, wrócimy, powiemy Hubertusowi, siema ziom. Twoja żona uznała, że jesteś jednak trochę nie teges, więc będzie sobie siedziała teraz w Faring, a ty siedź tutaj na dupie. Dalej chodź, babo.
No, także można powiedzieć, że... O, patrzcie, że nosorożce tu mamy do zabicia. No, żebyś ty mi się tu nie wyjebała w ogóle, laska, bo śmiesznie będzie. Dobra, chodźmy dalej. No to z dupy te nosorożce. No ale co, zawsze kogoś tam żeśmy kilnęli, nie? Mógłby być taki plot twist, nie? Że ją zaprowadzamy do tego złodzieja i on nam daje jeszcze dodatkowe siano. Mówi, o, żona Hubertusa, którego będzie łatwiej opierdolić z pieniędzy. Ale na pewno tak tutaj nie jest. Jestem pewny. Dobra, chodźmy. Tu te trolle nadal leżą, jeszcze nie zgniły. Długo się rozkładają ciała trolli po prostu, wiecie jak jest, nie? Każde inne tam znika szybko, a to tutaj wiecie. Leży i leży i leży. I tak będzie leżało, aż się gra nie skończy. Trochę smutne, że już się kończy ta seria. Właściwie po tym odcinku.
Potrzebuję odpowiedniego klucza.
Masakra. Ale no, kurczę, tak to jest niestety. Dobra. Coś ten? Nic, no dobra. Coś chcesz? Czy nic? Ja mam iść na te zakupy, ty. Chodź tu, babo, bo normalnie nie wytrzymam. No, idziemy, idziemy. Nie no, muszę wam powiedzieć, że naprawdę jest dobrze, nie? Co ty odpierdalasz, kobito? Dalej chodź. Zaraz się w ogóle zabieram za nagrywanie. W sumie teraz dzisiaj Hogwart. A potem nie wiem, zobaczymy. Może od Kronik zacznę, czy od Wiedźmina. Sam nie wiem w sumie, muszę to przemyśleć.
Jasne, mimo wszystko tak nie może być.
Jesteśmy na miejscu.
Siema.
Pani.
Tak, wiem, jesteśmy w Faring.
Masz całkowitą pewność?
Chcę kupić alkohol. Zabierz mnie do jakiegoś dobrego kupca. Najlepszego.
Dobrze.
Tylko czego nam trzeba.
Pani.
Dziękuję. Idźmy dalej.
Okej, dobra, to już mamy jakąś wódę dla niej.
Niedługo coś się...
Pani.
Dość tych pogaduszek.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Pragnę nabyć nordmarską zbroję.
Zabierz mnie do najlepszego płatnerza w mieście.
<laughs> Czemu ona ma nasz głos?
Interesuje mnie tylko mistrz.
Ja pierdolę, dobra. No to chyba ten ziomek to był od pancerzy.
Pewnego dnia
O nie! Nie pisnąłem nikomu ani słówka. Proszę, nie rób mi krzywdy.
Musisz pracować z tym, co masz.
Idziesz tu?
wątpię, czy masz rację.
Miej się na baczności.
Tylko czego nam trzeba.
Nie no, on nie ma takiej zbroi.
Masz całkowitą
No to tu jeszcze jest jakiś kowal niby.
Kowal nigdy nie ma chwili spokoju.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Beliar.
Zostaw mnie w spokoju.
No dobra, jeszcze na dole tutaj był ziomek chyba, który handlował zbrojami. Był w sumie na dole, no. A no może trzeba z nią tu zejść po prostu i tyle. Wódę to mieliśmy akurat w EQ, nie? No ale zbroi <laughs> nordmarskiej to raczej nie.
Jak ma być, tak będzie.
W ogóle beka, że my musieliśmy jej kupić ten alkohol, a ona tam chyba nawet nie dała siana na to, więc jakby też dziwnie. No ale dobra, no chodźmy dalej w takim razie. No dalej, chodź.
Jeszcze więcej.
Wydajesz się nie mieć wątpliwości.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Ciężki pancerz Nordmarczyka, no jest coś takiego.
Się
I co, i muszę jej normalnie kupić ten pancerz? Bo i tak mamy dużo siana, więc jakby tak zapłacę ci w sprzęcie głównie.
Ale to typowe.
Wiem, człowieku, wiem.
Ale to typowe.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
No i o co tu chodzi? Już kupiłem ci ten pancerz.
Wydajesz się.
Chryste panie, poczekajcie chwilę. <laughs> Ja to wygoogluję. Dobra, okej. Nie wiem, dziwne, ale niby ten Candle ma pancerz Nordmarczyka. Może ma coś, aha, dobra, może ma coś, co niekoniecznie jest zbroją jako taką do założenia, tylko to jest takim opancerzem. Swoją drogą, dobry jest ten pancerz taki sobie. Nie warty swojej ceny. To naprawdę chyba 120 koła mnie kosztował, tak? A ten pancerz Paladyna kosztował chyba 190, to jest w ogóle o niebo lepszy, więc totalnie bez sensu jest tu chyba inwestowanie w jakikolwiek inny pancerz w tej grze. No cóż, trudno. Chodźmy do tego Kendla jeszcze raz. I pokaż ty mi to.
Chyba nie chcę słyszeć.
Jest kurwa pancerz Nordmarczyka bez kitu, dobra.
Rano wszystko wygląda inaczej.
Pani.
Dziękuję. Idźmy dalej. Pragnę wrócić do Vengardu.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Dobrze.
No to za mną w takim razie, dobra. Chodźmy zatem do Vengardu z powrotem i właściwie widzicie, dobrze wymyśliłem. Skończymy odcinek tam, gdzie skończyliśmy poprzedni, <laughs> czyli skończymy u siebie na tronie. To by nie mówić. No więc kurczę, widzicie, no już można powiedzieć, że seria dobiega do końca, już tak typowo do końca biegnie ta seria, już jest rozpędzona na pełnym bucie. Więc możemy jak najbardziej sobie powiedzieć, że była ona dobra, bo bardzo, bardzo dużo tutaj dobrego nam przysporzyła. Na pewno dużo humoru. Dużo niezapomnianych, świetnych dialogów. Bizon Ożywieniec na zawsze z nami. Będzie odcinek imienia Bizona Ożywieńca. Też nie wiem, czy go tak zatytułuję, ale niech tak zostanie. No, niech będzie odcinek imienia Bizona Ożywieńca. Możecie go tak traktować. Jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu Bizon Ożywieniec. Będę wiedział, ilu z was ogląda moje materiały do końca praktycznie. Ale tak. Oczywiście, jeżeli seria się wam podobała, to nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, suba i komentarz, bo jest coraz bliżej tutaj następnych serii. Myślę, że Kroniczki będą potężną serią, która będzie, myślę, że to będzie ciekawa seria. Będzie chyba jedna z lepszych na kanale, chociaż może będzie miała drugie miejsce, no bo jak wiemy, pierwsza na zawsze tutaj będzie Zmierzch Bogów. <laughs> Kurde, nie wiem, czy coś tego... Nie wiem, czy coś to pobije po prostu, tak szczerze. Myślę, że to będzie długo, będzie Zmierzch Bogów i długo, długo, długo nic. Jednak to jest za dobra gierka po prostu, żeby jakkolwiek ją przebić. A no, co by nie mówić, to jest kurczę, wiecie, jest kurczę dobrze, nie? A kroniczki są dobre, fajne, ja przeszedłem je raz. Bardzo mało widziałem tam zadań pobocznych, zrobiłem, jak przechodziłem za pierwszym razem. I jakiś czas temu miałem podejście, to doszedłem chyba do czwartego aktu. Coś takiego i jakoś tak kurczę odpuściłem. Chyba zacząłem wtedy nagrywać właśnie, tak bardziej mocniej, więc bardziej się skupiłem na nagrywkach. No i jeszcze Wiedźmin 1, którego tak się składa, znam na pamięć. Oczywiście pewnie za jakieś 2 lata wyjdzie remake. Obstawiam tak, chociaż nie wiem, czy mają jakąś tam datę premiery inną. To w remake też zagramy oczywiście, jak wyjdzie, jeśli nadal będę robić to, co robię, a raczej będę. I co jeszcze mamy? Jeszcze mamy Hogwart cały czas żywy. Myślę, że z tego Hogwartu też wyjdzie z 50 odcinków, bo jest bardzo duża i długa gra.
Nawet patrząc na to, że aż tyle rzeczy pobocznych nie robię na odcinkach, w ogóle nawet poza odcinkami robię mało rzeczy pobocznych. Raczej cisnę tę fabułę, nie? Wiadomo. Aczkolwiek, no zobaczymy, jak to będzie tam wyglądało, nie? Dobra, jesteśmy już w tym Vengardzie.
Jesteśmy na miejscu.
Dobrze.
Dobrze. Ruszam zatem.
Okej. No, dużo jest do nagrywania na kanale. Aha, i to tyle, tak? Ale ten Hubertus nam nic za bardzo nie powie. No trochę tak. No dobra, no to co? To już tak oficjalnie można zakończyć serię z Zmierzchu Bogów. No bo dotarliśmy z powrotem do Vengardu.
Nic wielkiego się raczej nie.
Jesteśmy już tutaj właściwie z powrotem w tym samym miejscu. Więc ja wam mogę jedynie bardzo gorąco podziękować za oglądanie tejże serii. Nawet sobie zapiszę, a niech będzie gdzieś zapis. 20 zapisów, widzicie. W 15 dni żeśmy zostali królem. Brawo. <laughs> No to co? Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tej serii. Jeszcze raz. Jeśli się podobała, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i suba. I co? Trzymajcie się. Widzimy się już, słyszymy się już w następnych seriach. Trzymajcie się. Cześć.